Czasy komunizmu, PRL-u i ta kultura jedzenia, życia w Polsce została po prostu zrównana z ziemią, tak na dobrą sprawę, nie? Oni tam siedzieli, jedli ostrygi. Tak kiedyś w tym kraju było, nie? A w latach 70. ludzie się cieszyli, jak mieli pomarańcze na święta, nie? Te rzeczy, które stworzyliśmy w czasach komunizmu, zaczęliśmy nazywać kuchnią staropolską, ale przykładowo schabowego nigdy nie było. Jest to wymysł stricte czasów PRL-u. Moja misja jest w tym, żeby przywrócić nasze prawdziwe dziedzictwo kulinarne, nauczyć nas jeść prawdziwą polską kuchnię. Porządek na blacie oznacza porządek w twojej głowie. Dużą część swojego życia spędziłem w restauracjach z gwiazdkami Michelin i wiem, jak wygląda to gotowanie i wiem, jaki my mamy standard w epoce, nie? Wiem, na jakim standardzie my pracujemy i czasami dla mnie to nie jest wyznacznik tego, jaka jest restauracja. Rozstrzał w miejscach, które mają gwiazdkę Michelin, jest kolosalny. Równo rok temu nie było jeszcze Michelin w Polsce, nie byłem w przewodniku Michelin, a teraz mam rekomendację.